Metropolita katowicki arcybiskup Wiktor Skworc ostatnimi czasy zaapelował do ministra edukacji narodowej, aby ten wprowadził obowiązkową religię czy też etykę w szkołach. Dziś, 7 stycznia, zapytałem mieszkańców Katowic, co sądzą o obowiązkowych lekcjach religii w szkołach. Zapraszam. Dzień dobry, chciałem zapytać, czy lekcja religii w szkołach powinna być obowiązkowa pani zdaniem? Dużo się o tym mówi w ostatnim czasie.
Proszę pana, czy powinna być obowiązkowa? To zależy od rodziców. Jak rodzice sobie życzą, no to tak, a jak sobie nie życzą, to nie.
Nie powinna.
Dlaczego?
Bo nie ma sensu zmuszać do... Znaczy, jeżeli lekcja religii wyglądałaby jak teologia, no to spoko, ale nie ma potrzeby chyba zmuszać nikogo, żeby uczęszczał na lekcję religii.
Tak.
Powinna być. Dlaczego?
No, bo dzieci się jednak powinny uczyć o religii i takich sprawach, bo no, jesteśmy katolikami w Polsce, no i wierzymy w Jezusa Chrystusa.
Dzień dobry Państwu. Chciałem zapytać o to, czy lekcja religii powinna być obowiązkowa w szkołach.
Nie musi być.
Nie musi być Pana zdaniem. Dlaczego?
Bo ja chodziłem na religię do kościoła, nie w szkole. Tak się wychowywałem, także moje zdanie jest takie, że nie musi być w kościele, znaczy w szkole.
To zależy od rodziców.
Nie, wydaje mi się, że nie.
Z jakiego względu?
No, to zależy też od poglądów, jakie ludzie mają, nie? Po prostu jak wychowują dzieci i tak dalej, ale wydaje mi się, że nie, to nie powinno być.
Moim zdaniem nie powinna być, bo ludzie mogą ten czas spędzić na czymś ważniejszym. Po prostu mogą się pouczyć, załóżmy, na przedmioty, które w przyszłości im będą potrzebne, typu polski, matematyka, a religia do czego im będzie w przyszłości potrzebna?
Dzień dobry Pani. Chciałem zapytać, czy lekcja religii powinna być Pani zdaniem obowiązkowa w szkołach?
Według mnie tak.
Z jakiego względu?
Bo ja jestem już osobą starszą i od dawien dawna jak gdyby poznałam tą całą ten. Wydaje mi się, że przez to dzieci, które nie mają tej religii, tylko że ma być ta religia normalnie, to dzieje się to, co się dzieje.
Moim zdaniem nie.
Nie, dlaczego?
Dlaczego? Ponieważ popołudniami, czy przed lekcjami, czy po lekcjach powinny być odprawiane te zajęcia z religii, a poza tym są różnego rodzaju wyznania. Także dzieci potem czują się troszeczkę poszkodowane, te, które są na przykład ewangelikami, muszą iść do świetlicy, jeżeli jest w trakcie zajęć lekcyjnych.
Czyli co, taki podział?
Znaczy się, to nie chodzi o podział, tylko chodzi mi o to, żeby dzieci nie czuły się źle z tym wszystkim.
Według mnie no, żyjemy w wolnym kraju i jeśli ktoś nie chce chodzić na religię, no to niech nie chodzi, nie? Nikt nikogo na religii nie trzyma. Też religie to są bardzo różne lekcje, bo ja no, <laughs> przez całą swoją edukację chodziłem właśnie na religię i generalnie no, wyglądały te lekcje bardzo różnie, bo raz były no, treściwe, a raz był na nich kompletny chaos. Katechetka sobie kompletnie z klasą nie radziła.
I to właśnie się brało, wydaje mi się, że w połowie dlatego, że no ludziom się nie chciało siedzieć na tej lekcji, nie? Więc jeżeli ktoś nie chce, to nie ma sensu go do tego zmuszać, nie? A też zauważyłem, religie mają tendencję do bycia na ostatniej albo na pierwszej lekcji i nikt na przykład nie przychodzi. Po prostu.